Także koniec ze stuntem, oficjalnie ostatni zlot. Stuntowy, nie no, żartuję. Także lecimy dzisiaj troszeczkę w inny sposób, bo zawitał do nas. No, to nie jest takie proste. Gdzie? <laughs> Uwaga! <laughs>
Ale unik. Nie, to tego nie ogarnię.
Dobra, to nie jest takie proste. Zaczynamy zlot w końcu. W Krakowie zjechało się sporo osób, nawet na takich sprzętach, którzy jadą na kole przez całe życie, więc jest mega zajawa. Ja też się trochę zajawiłem, ale oczywiście stunt całym życiem, jakby to jest, nie że się zmienia, ale fajnie coś spróbować nowego. Ekipa przyjechała z różnych miejsc, właśnie Warszawa, Radom, Katowice, Rzeszów, także jest trochę osób i bawimy się. Yo!
My mind run deep in my thoughts when I didn't have it. Sleeping on the floor, wishing it was a mattress. Now I'm in Hollywood with actors and actresses, where everybody bougie, latest trends and fashions. I'd rather keep it a buck, 100 if you ask me. I was trying to pay the bills just like last week. I was trying to seal a deal just like last week. Trying to run plays and run it up like the athletes. It's in my DNA to have hope and make a way. Good energy will hit that MJ fade away. Miss me with the hate and now, bruh, not today. Stayed in my lane, didn't complain, this was meant for me. Whatever come my way, this was meant for me. Trying to share my story, this is history. Now this not a mystery. Stop without a hating dog, man, this was meant for me. Whatever come my way, this was meant for me. Trying to share my story, this is history. Now this not a mystery. Stop without a hating dog, man, this was meant for me.
Łańcuch? Nie.
Pizdą?
Rama się złamała.
To jest Phantom, nie?
To the horizon. Use my words to connect, no Verizon. Speak the truth, I'ma show you chase your dreams. I'm living proof, not the industry type, but I'ma grind from the roots. Ooh, see my family struggle from the start. I'm gonna change the trajectory. Put some respect on me. Plant the seeds daily, foundation, that's the recipe. If you walked in my shoes, then you knew this meant for me. Whatever come my way, this is meant for me.
Ty. O! Ale pierwszy raz coś takiego. Pierwszy raz za słupek. Ty, ale to jest proste, bo patrz, ja mogę się...
Zatrzymać.
No. Czekaj, spróbuję. Spróbuję. Dobre.
I mean, look, at the end of the day, I'm here to be the voice for the people and break the generational curse. Stand for something and not just fall for anything. And never get it twisted when I'm in the booth. You already know I'ma speak my truth. I'ma share my pain. I'ma share my story. You can walk the way with me through the glory. God be the glory.
Trzeba rękę podnosić. A ty złapię. Dobra. O. A wiesz, jak ja zawsze chciałem? Że tak trzymiesz, kręcisz się, a druga puszczasz. Taki no hand w kółku. <laughs>
Zostaw.
No dawaj. Ty, da się no handa, tylko. Da się, no.
My mind run deep in my thoughts when I didn't have it. Sleeping on the floor, wishing it was a mattress. Now I'm in Hollywood with actors and actors, where everybody bougie, latest trends and
No co? A długo zeszło ci się nauczyć? Na tym jeździć?
No na początku to nie potrafiłem jeździć tak z tydzień dobrze. <laughs> Myślę, że po 50 kilometrach zaczęło być ok.
No. Aha.
Tak, żeby ogarnąć w ogóle jeżdżenie, no to tak pół godziny, godzina, żeby wiedzieć, że wiesz, jak się tu przechylisz, to w prawo, tu w lewo. Kamil ogarnął w 10 minut, <laughs> czy tam 5.
To już ma też, wiesz, doświadczenie z rowera, to inaczej, tę równowagę jest łatwo złapać.
No, ja próbowałem zrobić wheelie i nope, nope.
Ciężko. No bo tam jeszcze dużo rzeczy, trzeba hamulec ogarnąć, więcej jest w sumie takich, no.
<laughs> No, tu jest automatycznie po prostu wszystko.
A wcześniej na czymś podobnym może jeździłeś, czy tak od razu?
Wiesz co, ja w ogóle jeździłem na hulajnogach, na e-bike'ach, na różnych tego typu pojazdach, też na jakichś tam segwayach, na tych mini segwayach. No i wylądowałem na kółku, dlatego że no jest ekstra.
I bardziej przypadło do gustu?
No nie dość, że wiesz, masz ręce wolne, super jest balansowanie, no to wiesz, przyjechałem tutaj pociągiem z Warszawy, także wsadzam sobie do pociągu, dojeżdżam 5 km do hotelu, ładuję w hotelu i jadę sobie na skatepark i jest fajnie, nie?
W sumie tak. A, z Warszawy. W sumie spoko, no.
Jest amor powietrzny, DNA ma bodajże, rowerowy i ma rolki jako prowadnicę, także 85 mm skoku, czyli nie za dużo, no ale to jest też taki, można powiedzieć, nietopowy model, nie?
Aha. Aha.
RGB!
No elegancko. No to pewnie fajnie to wygląda.
Oj, naprawdę, wczoraj ludzie się <laughs> bardzo oglądali. No, jeszcze mogę jedną rzecz pokazać.
Dawaj.
I'ma share my pain, I'ma share my story. You can walk the way with me through the glory. God be the glory.
Żeby ci się nie wkręciło. Wow.
Ludzi.
Widziałeś to? Jakie to było nagrane?
Ja nie chciałem jechać za tobą.
Ty, tam było... Ja tak kierownicę już miałem.
Ty już ten się
Tam było tak wąsko.
You don't impress me.
Ale tu się dużo dzieje. Tam ktoś, jakieś telewizory, tu grają, tam tancerze. Zaraz my na rowerach.
So don't test me, nah.
So don't test me, nah. Don't test me.
Yo. They wouldn't let me. Man's gal wanna come undress me. Swing with the right, but I might go lefty. I made plus with it, so don't test me. They wouldn't let me. Man's gal wanna come undress me. Swing with the right, but I might go lefty. I made plus with it, so don't test me, nah. You don't impress me, so don't test me, nah.
So don't test me, nah. Don't test me.
You don't impress me, so don't test me, nah.
So don't test me, nah. Don't test me.
Don't test. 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 They wouldn't let me. Man's gal wanna come undress me. Swing with the right, but I might go lefty. I make plus with it, so don't test me. They wouldn't let me. Man's gal wanna come undress me. Swing with the right, but I might go lefty. I make plus with it, so don't test me, nah. They wouldn't let me. Man's gal wanna come undress me. Swing with the right, but I might go lefty. I make plus with it, so don't test me. They wouldn't let me. Man's gal wanna come undress me. Swing with the right, but I might go lefty. I make plus with it, so don't test me, nah. So don't test me, nah.
So don't test me, nah. Don't test me.
You don't impress me, so don't test me, nah.
So don't test me, nah. Don't test me.
Don't test. Don't test. Don't test.
Don't test me.
Test, test. Don't test.
Szybka zajawa odnośnie pompki rowerowej. Dostałem taką do testów od Cyc Plus. Jest małych rozmiarów, ma akumulatorek. Ale się chłopaki tam rozwalają. Fajnie pompuje nawet do 8 barów.
They wouldn't let me. Man's gal wanna come undress me. Swing with the right, but I might go lefty. I make plus with it, so don't test me. They wouldn't let me. Man's gal wanna come undress me. Swing with the right, but I might go lefty. I make plus with it, so don't test me, nah. You don't impress me, so don't test me, nah.
So don't test me, nah. Don't test me.
You don't impress me, so don't test me, nah.
So don't test me, nah. Don't test me.
They wouldn't let me. Man's gal wanna come undress me.
To nie ma pomysłu, bo wiesz, chłopie, do podpisu jestem na rowerze, człowiek.
Ale gdzie to jest zabronione?
Zabronione jest, przeczytaj tablicę.
No przecież idziemy tu.
No czytałem przecież i nawet się pytałem jakiegoś ochroniarza, to co pan mi tu opowiada?
No co wy tu robi tak? Kurwa, robi sobie.
Nie, no jeździmy sobie.
No jeździcie sobie jak kurwa jakieś cyrki wyprawiacie.
Jakie cyrki?
Ale nikt nie idzie to...
Dzieci chodzą, kurwa,
No
Nikt nie idzie.
tutaj.
gdzie dzieci chodzą?
Nie chodzą, to nie chodzi, macie cyrk robić sobie, tak?
Ale my patrzymy na ludzi przecież.
Pozwól.
Tylko się nie dogadamy.
Kurwa, normalnie możemy jeździć.
Co, nagrałeś to czy nie?
Ja wiem, jak już przyjedzie, to już musimy lecieć, to już nie ma opcji.
Aha. To gdzie lecimy?
I heard man when I chat and chit. I come through like what's good, these wigs getting split. Man better breeze and sprint. It's long if I choose to bite down on these pricks. X is a lyrical 4-4 of this, I make sure it's X that you wanna rally with. I'll make a big man turn to a kid. Shut up scope and I'll splat up wigs. You be seeing X's with your eyes closed, don't mean pass girls behind your eyelids. Bars and flows, check out the mixture. Told them man can't handle the fixture. It's all fun and games to the person saying it's all fun and games. Get beat up and cropped out the picture. Must be yacked if you think you can wig me. I'll tell my man put down the liquor.
Także był zlot, ale niestety skończył się jak większość zlotów, czyli bombowo.
Tak, tak.
Zaliczyliśmy piękną glebę razem z Szymonem. Wpadliśmy na siebie, mamy z tego... <laughs> No to zablurujemy, bo to na pewno YouTube usunie.
To ketchup.
Ketchup, tak. Chcieliśmy zrobić fajny triczek. Wyszło jak wyszło, będą z tego zdjęcia w gifie, bo robiliśmy foty tylko. No ale cóż, podsumowując, było super, super pogoda, super ekipa, dużo osób przyjechało, i stunterów, i rowerzystów MTB, i też chłopaków na kołach elektrycznych, nawet nie wiem jak się to nazywa, ale takie segwaye jednokołowe, ale była zajawa, pośmigaliśmy, więc mega fun. No i cóż, zapraszam Was na kolejne zloty, które będą na pewno niedługo, na pewno w wakacje. W wakacje też będą zawody, ale o tym już niedługo na moim kanale na YouTubie oraz na Instagramie, na którego Was serdecznie zapraszam. Także pozdro i do następnego. No jak czujesz?
No, żyję, żyję, nie? To już trochę lepiej. No chyba nie będą do obcięcia, nie?
Może nie.
Chyba nie. Jest dobrze.